A że mam mało amunicji do Uzi, to sobie jednak wezmę, zakupię M P, bo w końcu nie ma czego tutaj żałować teraz w tej chwili. Eee, tyle mi starczy, pięćset, pięćset czterdzieści. E, do czegoś jeszcze będę brał? Chyba nie, tej amunicji nie mam jakoś szczególnie mało. Eee, chyba że snajperka, ale no nie wiem, czy snajperka mi się przyda w najbliższym czasie. Eee, sześć tysięcy dolców, no trochę to kosztuje. Nie, wiecie co, jednak zostawię, na razie, na razie będę miał tą, którą mam. Nie chce mi się na tamtą jednak pieniędzy tracić. Eee, tylko okej, czy to, czy to jest ta misja, którą teraz mam na myśli, do której teraz, e, do której teraz się przymierzam? Jeżeli tak, to no za chwilę będzie ważny wybór samochodu do tej misji, bo ona, no ten wybór jest e, w tej misji bardzo ważny jednak. Okej, to będzie pierwsza misja do naszej kapeli muzycznej. Misja Love Juice, a nasza kapela to... Kapela rockowa Love Fist.
Yeah! Brilliant, bloody brilliant. Hey, Tommy, glad you could make it. Hey, you ever met Love Fist before?
No, I haven't, but I've always loved your music.
Let me introduce you to the band. This is Per Percy, Dick, uh, Willie's in the cars here, and that was Jez in the booth earlier. And guys, I want you to meet a good friend of mine. This is Tommy.
Nie, przepraszam.
We go way back.
Gość w argentyńskiej koszulce piłkarskiej, w szkockiej spódniczce, o imieniu Dick?
And uh, what was your name again?
Jez, you remember.
No jak ja gościa brać poważnie?
Don't bands anymore.
Jesus.
They're too crafty for that sunshine.
English prick. Only good one in America.
You see, the, the thing is, Tom, the boys need to know they ain't too connected here.
Mental. Mental. Does head in, man.
They don't have your hands, your father.
Totally does. We need some drugs, pal! Gotta get on the old Love Fist Fury, you know?
Yeah, yeah, nice one, yeah. Yeah!
Well, this is Vice City, man. What's the problem?
Love Juice, man.
Love Juice?
Aye, two parts boomshine, one part trumpet, five fizz bombs, and a litre of petrol. Can you help us out, pal? Oh, it would really mean a lot to the boys.
You can do that for the boys, right?
Nie wiem, czy tylko mi się nie podoba głos tego wokalisty Love Fist, kiedy on nie śpiewa? Ma taki głos takie... Nie wiem, naprawdę. Taki ma dziw, dziwaczny głos i to bardzo. A to kiedyś śpiewam oczywiście porządnie, jak zresztą słyszeliście taki właśnie głos w, w stylu A C D C czy Guns N' Roses. A kiedy po prostu gada, to takie... Nie, po prostu nie wiem. Okej, teraz szukam jakiegoś w miarę porządnego samochodu, bo jak mówię, taki będzie naprawdę, naprawdę na tą misję potrzebny, jakiś samochód sportowy i szybki. Jakiś, no tam był Phoenix, jednak go minąłem. Tak, to jest ta misja, którą miałem na myśli, po prostu nie byłem pewien, czy ona to teraz będzie, czy może trochę później. A czy radiowóz też jest, też jest w miarę szybki, jednak nie chcę sobie teraz, e, no, nie chcę teraz zdobyć się sławy wśród policji na chwilę. A, tak, no potrzebuję samochodu, tylko właśnie jaki ja znajdę? Ja nie chcę Sentinela, Sentinela X S, bo on jest chyba taki jednak trochę zbyt, e, zbyt wolny, szczerze, szczerze bym powiedział, wolę coś sportowego. E, co ja widzę, co, co to jest, to jest, to jest, to jest... A, to jest Greenwood. To jest jeszcze gorszy wybór niż Sentinel X S.
Co ja tu mogę znaleźć? No kurczę, taka dzielnica w Vice City, że jednak no, na, na tej wyspie trudno, takie, trudno o takie samochody jednak. Ha. No nic, będę szukał. No, muszę tak kurczę chodzić w deszczu, szukać samochodu, który no, będzie samochodem moich marzeń. Na pewno nie wózek straży pożarnej, na pewno nie. Na pewno nie, nie taksówka Kaufman. No dział to coś tam. Na pewno, na pewno nie Regina, nie to kombi, które też nie jest jakieś szczególnie, wiecie, imponujące w osiągach. A kurczę, no jak mówię, chcę jakiś samochód interesujący. Nie, może jednak wezmę ten, ten, ten radiowóz. A czy Sentinelem X S to mi się też dałoby radę przejść, jednak po prostu się boję, że jakiś tam popełnię błąd i będzie z tego wszystkiego nici. Hmm, chociaż nie wiem, czy może jednak radiowóz to dobry pomysł. Otóż teraz musimy, no, musimy się spotkać z pewnym dealerem, który nam, no, niby sprzeda Love Juice. Love Juice, którego panowie z Love, Love Fist tak żądają i chcą i kochają i w ogóle. Dobra, klakson.
Looking for something special? I got what you need. Thanks for the money, sucker.
To, a co tam? Widzicie radiowóz, to co tam? To go nie powstrzyma i tak mi to nie sprzeda, albo właściwie nie sprzedał, tylko mi kasę zakosił właściwie. I zjał z Love Fist. Znaczy nie z Love Fist, tylko Love Juice, kurczę, to tu Love Juice, tu Love Fist, wszystko kurczę Love. Dobra, gościa oczywiście trzeba zabić. Oczywiście na, najlepiej byłoby go strącić. Wow, znowu to samo, że... Znaczy nie, nie, nie to samo, to było w jednej chyba z poprzednich prób, że... Yy, kiedy nagrywałem, że gość po prostu, no... Gość się... Tak jakby wjechał w niego jego własny motor i on tak się wybił w powietrze, kiedy leżał. To było po prostu taki, wiecie, ciekawy, ciekawy widoczek. Okej, tu jest nasza teczka z, z Love Juice. Teraz się nie pomylę. Ta P C J, którą może wezmę jednak.
Wait and saw for something
I know just the girl. I bet your neighbors love you.
Okej, teraz drugi etap tej misji, kiedy musimy odebrać Mercedes.
I'm married, and on my finger it has a ring.
Tak, znowu ona.
Children, for Pete's sake, stop crying.
Tylko, którędy mam do niej dojechać, nie jestem pewien. Eee, tu na południe? Tak, tu na południe będzie dobrze.
I was a cheerleader and nearly a prom queen, and I could have married anybody, but I chose John.
Na kolejnym moście, znaczy wjadę, wjadę na kolejny most.
I chose him because he had a pretty face and a rich dad.
I P C J właściwie no też jest, też jest na pewno dobrym wyborem na tą misję, bo też jest szybka i tym bardziej, że jest, no jest po prostu mała, mniejsza od samochodu i w związku z tym,
I didn't know he was gonna cheat on me or embarrass me. I didn't know. I hope he made a fool of the children.
Okay, Jen, it's okay.
no ma więcej przestrzeni do manewru.
Men are idiots. Ask my ex-wife. <laughs> Don't worry. Stay calm.
Muszę być ostrożny oczywiście, żeby z tego motoru nie spaść.
I'm worried about you. How are the children?
Jak mówię, jednak trochę się, się tego boję, że jakiś w tej misji popełnię błąd, czy coś takiego.
Of course they do. That's precisely why I'm going to start homeschooling my children.
Bo jak mówię, teraz trzeba będzie odebrać Mercedes, jak się, jak się nie mylę, z jej apartamentu, w którym ona mieszka, to jest właśnie niedaleko, niedaleko pola golfowego.
There's a group of savages that rule the roost and get all the birds, and everyone else is picked on and abused. It happened to me, and look at me. I'm a deranged mess, and my husband cheats on me.
Tutaj skręcimy w lewo.
I don't want my kids to go to public high school.
Nie chcę radia, w którym się gada, okej?
Instead, we have a prom each year in my living room.
No nie mogę go zmienić, czekajcie, chyba, chyba znowu myszka.
People.
Znowu myszka? Okej, od razu lepiej. Inne radio proszę, dziękuję.
Mister Magic.
Hey, Mercedes.
No i ona już tam stała, jakby na nas czekała, ciekawe.
Listen.
Przecież on do niej tam nigdzie w ogóle nie dzwonił, że...
Okay, but expect return.
Że Love Fist cię chce i tak dalej. No dobra, i teraz musimy ją zawieźć do studia Love Fist w półtorej minuty. Naprawdę to nie jest dużo czasu. Jak mówię, mniej więcej dlatego w tej misji ważny jest wybór samochodu, albo w ogóle pojazdu. No P C J na pewno jest dobrym wyborem. Tak samo jak mówię, wszelki samochód sportowy, albo taki, no w ogóle po prostu szybki jakiś, który osiąga duże prędkości. Tak też na tej P C J stosuję taki trik, że o, to się nie skończy fajnie. E, wszystko w porządku, kobieto? E, o, wiem, że tam jest Mercedes, ale... Okej, motocykl samodzielnie leżąc e, strącił latarnię. Szybko, wsiadaj, wsiadaj, wsiadaj. Nie mamy czasu. Kurczę, ale nie wiem, czemu ten mi motor tak skręcił w powietrzu, że z niego odpadłem. No i Run D M C znowu w tle. Na Radio Wild Style.
Non-stop rap music.
Tylko kurczę, mam mało czasu, no tym bardziej, że taki błąd popełniłem, to naprawdę może być ciężko powiedzieć, czy na tą misję zaliczę, czy nie. E, chyba może jednak zaliczę, dwadzieścia sekund, a studio jest całkiem niedaleko. O, rety, no... No, o mały prawie, że włos, no o mały włos po prostu.
I see you later, big boy.
E, na ziemię to jest, no nie obraź się za to... Za tą kraksę i w ogóle. Która w ogóle, nie wiem, nie była nieuzasadniona. Po prostu, nie wiem, Tommy skręcił z tym motorem tak w powietrzu, jak, bez jakiegoś tam powodu szczególnego, nie mam pojęcia, co, co się stało. Jakoś musiała być droga nierówna, czy co, czy tam co innego. A tam diabli wiedzą, dobra. Kolejna misja dla Love Fist, Psycho Killer.
Tommy, man, am I glad to see you.
What's going on?
Bad vibes, Tommy.
I am nae joking again. It is heavy stuff, man. Heavy, gan.
There's this cat, we hardly know him, but he knows us. Like this cat, knows all about us, knows that Willie likes his ladies' underwear, eh? Or that Percy likes Duran Duran, eh?
Shut up, you fool. Just 'cause Jez bomb sheep. It's a love rocket thing, can.
Oi, yeah, a love rocket thing, right?
<laughs> Shut it.
But listen, this cat.
Yeah, yeah, the guy wants Love Fist dead. Dead, Tommy. Love Fist gone. You know what they say, the good die young, but Tommy, you got to save Love Fist.
We've got a signing in two hours, and I think...
Yeah, and the boys think the stalker's going to try some monkey business there.
Okej, jest pewien gość, który chce zabić Love Fist. I musimy oczywiście jego załatwić, zanim on załatwi naszych e, pracodawców. Okej, znowu oczywiście raczej odpalę Wild Style. Jak mówię, to jest Run, Run D M C i ten cały kawałek Rocks, Rocks Box się chyba nazywał? Tak, to jest takie miejsce jak Rock City i, z, i w nim spotkamy właśnie naszego... naszego zabójcę, tego, który nie chce, żeby Love Fist istniało.
I'll see Love Fist burn. Love Fist ruined my life.
Pff, Love Fist ruined my life. Po prostu, nie wiem, ten głos, ten akcent, to wszystko mnie to po prostu tak rozwala. Love Fist ruined my life, <laughs> kurde, naprawdę. Nie, mnie to osobiście naprawdę bawi. Okej, nasz gość, który jest transwestytą, widocznie ucieka i ścigamy go właśnie w tej limuzynie Love Fist. Tak koniecznie jest, koniecznie jest samochód do tej misji właśnie od Love Fistów. Taka, taka limuzyna właśnie w takiej wersji, taki stretch. Tak, to jest taki stretch, tylko że taki po prostu zmodyfikowany, to jest właśnie limuzyna Love Fist. No okej, on cały czas ucieka. No ta misja nie jest trudna, to jest tylko jeden cel do zabicia i nikt tam za to nic nie zrobi, że on tam będzie... będzie trupem. Okej, chyba już... No. Widzicie, łatwe jak robienie tosta z masłem. Yy, czy on miał amunicję jakąś? Chyba nie jestem pewien. Znaczy wiem, że on, że on miał broń, jednak nie wiem, ona się chyba nigdzie nie pojawiła. Więc trudno z tej broni, którą on, no, chyba miał nici. No i jak widzicie, misja bardzo krótka, bardzo łatwa. I no, z naszego zabójcy, z gło-, no, mamy go z głowy po prostu.
How you doing, mate? It's Paolo again. Look, Tommy, I forgot to mention, we're gonna need some extra muscle for the concert. A bit of security. There's a biker gang led by Mitch Baker. It would be great publicity. Very rock and roll, baby. Sort this out for me, and I'll get you some backstage passes for the gig, alright?
Okej, czyli teraz Paul do nas zadzwonił i nam powiedział o tym, że, e, że w Vice City jest pewien gang motocyklistów e, prowadzony przez Mitcha Bakera, no, który Paul sądzi, że nadawałby się na ochroniarzy przy koncercie Love Fistów. A czy niby możemy dla nich wykonać kolejną misję? A czy niby jest ta, ta cała wioska światła? Ale nie! Musimy skończyć misję dla motocyklistów, a więc no... Na co czekać, ruszajmy. Tak, nasz gang motocyklistów jest... Ten gang jest ozna- oznaczony przez e, ikonę piku na mapie. Tam jest właśnie jest jakby kryjówka gangu Mitcha Bakera, o którym właśnie Paul Kent powiedział. Tylko czemu wziąłem ten samochód z tym przebitym kołem? No trudno, przeżyję jakoś, a może nie.
E, czy mam brać kamizelkę? Może wezmę, ale tylko tak na wszelki wypadek. Jakoś nie widzę potrzeby, ale to, tak równie dobrze mógłbym ją wziąć. Okej, oto i ta kryjówka, która nazywa się The Greasy Chopper. To tutaj spotkamy pana Mitcha Bakera. I misja Alloy Wheels of Steel.
Where's Baker?
No, Owner of a, of a Lonely Heart.
Looking for Big Mitch Baker. Who's looking?
Dobry wybór kawałka na tło w, przy tej cutscence.
I heard you say. Vercetti. You don't look like the law, so that's bought you a minute. You better talk fast. Kent Paul said you might be interested in pulling security for a gig he's got set up. Kent Paul? Shh. No wonder he sent you. The last time he was here, he left through the window in nothing but his limey birthday suit. Are you interested or not? We only do favors for our own. How do I join? This ain't no country club, boy. Can you handle a bike? Can you sit on a stool and drink? Zeppelin, go see how this girl handles a bike.
To mi jakoś dowala. Najpierw było to Get in the car useless, doprawdy. To mi dziś szaleje z tekstami.